Dzień dobry, cześć. E, nazywam się Katarzyna Szymańska, razem z Irkiem Jóźwikiem utworzyliśmy e, siedem lat temu naszą grupę. Zaczęło się od prostego pomysłu. Chcieliśmy wyjechać z miasta na biwak, ale czasami samemu jest smutno posiedzieć przy ognisku, pozwiedzać, pochodzić po górach. I tak się zaczęło, tak? Irek utworzył na Facebooku grupę, żeby można było razem z tego miasta uciec. W tej chwili mamy już siedemdziesiąt tysięcy osób na, w naszej grupie. Ludzie jeżdżą sami, jeżdżą razem, spotykamy się na zlotach, tak jak tutaj na Sielance w tym roku. To jest największa wartość, że przyjeżdżamy na te zloty po to, żeby poznać innych ludzi, żeby móc porozmawiać, żeby móc się zapoznać, żeby móc razem gdzieś pojechać, żebyśmy wiedzieli, że nie jesteśmy w tych podróżach sami, że możemy liczyć na innych ludzi. Jest aplikacja Grupa Biwakowa, gdzie mamy podane i kempingi, i miejscówki dzikie, i sztelplace, i atrakcje turystyczne. Lubisz zwiedzać kościoły i zamki? Znajdziesz to u nas. Będziesz chciał pojechać i zobaczyć tylko święty spokój? Też będzie zaznaczony, że tam przy tym kamieniu na pewno nikogo nie spotkasz. W tym roku wprowadziliśmy też e, karty rabatowe. Jest to złota karta grupy biwakowej i na tym obiekcie też będzie ta złota karta zaznaczona. Będziecie mieć rabatę od pięciu do dwudziestu procent w zależności jak która instytucja będzie chciała nas wspomóc i Wam udzielić rabatów i pomóc Wam taniej i, i przyjemniej podróżować. Pamiętajcie, że te aplikacje, którą my stworzyliśmy, żeby ogarnąć te wszystkie miejscówki, to tworzymy my wszyscy razem, tak? Wy je dodajecie, wy je wyjeżdżacie, wy widzicie piękne miejsca, wy spotykacie pięknych ludzi i piękne atrakcje. Dopisujcie to, opisujcie. Jeżeli trafiacie na miejscówkę, która już jest w naszej aplikacji, komentujcie, opiszcie. To się zmieniło, a to jest teraz lepsze, a to jest gorsze, albo ona już jest nieaktualna. Dlaczego? Bo następny już nie będzie tego tracił czasu i już będzie wiedział, czy ma tam jechać i po co ma tam jechać. Jesteśmy na Facebooku, jest strona internetowa, jest Facebook i jest aplikacja. Wszędzie pod wszystkimi zdjęciami, im będzie więcej waszej aktywności, im będzie więcej waszej, waszych komentarzy, tym lepiej i łatwiej będzie innym to zdobywać. Także przyłączajcie się, dołączajcie do naszej grupy, stwórzmy naprawdę dobry świat, dobrych i, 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 i wspierających się ludzi. Będzie nam fajnie.
Witamy grupę biwakową na zlocie na Półwyspie Sielanka. To już drugi zlot tej grupy. Czekają nas wiele atrakcji, między innymi pokazy Państwowej Straży Pożarnej, specjalistyczna grupa ratownictwa wodnego, będzie pogadanka o bezpieczeństwie nad wodą, będzie pierwsza pomoc, będą też Zawody, będzie dużo humoru, będą przejeżdż-, przejażdżki łódką motorową. Z okazji Dnia Ojca będzie, będą konkursy na laurkę dla, dla tat. Cieszymy się, że nasi goście będą w sezonie mogli korzystać z sielankowej knajpki, gdzie mamy bardzo dobrą, e, pyszną pizzę, e, burgery, z-, zapiekanki, pyszne lody, zimne piwo. Podczas zlotu będziemy świętować najkrótszą noc wlotu, będą poszukiwania kwiatu paproci. W weekend zapowiada się piękna pogoda, dlatego na plaży, na Półwyspie Sielanka zapraszamy na, na plażę, na, do wypożyczalni sprzętu wodnego, na rowerki, kajaki, łódkę.
Nazywam się Paweł Kudziński, ogniomistrz Paweł Kudziński, jestem z Piły, z jednostki ratowniczo-gaśniczej numer dwa w Pile. Na naszej jednostce działa specjalistyczna grupa wodno-nurkowa. Przyjechaliśmy tutaj w celu pokazania naszego sprzętu, naszego, naszej łódki. Będziemy pokazywać scenki medyczne. Przyjechał z nami również ratownik medyczny, który na co dzień jeździ karetką. I generalnie będziemy chcieli Wam pokazać, jak wygląda nasza praca, w jaki sposób udzielamy pomocy innym osobom. Czyli poproszę pana, który sobie chwyci na przykład, nie będziemy zakładać tej maski, można, a można założyć. Nie można oddychać, jest atmosfera otwarta, także śmiało można założyć sobie ją.
Założyć maskę i zamkniętą.
O, tak. I wtedy, e, wtedy, wtedy nurek bierze kablolinę e, i wy, wypływa. I mówimy mu, nurek, wybierz kablolinę. I dwa metry do tyłu poproszę.
I pierwsze takie D z tych pięciu to jest dowołaj się. Ogólnie osoba, która się topi, ona nie będzie krzyczała tak jak na filmach tam ratunku, pomocy, nie ma czegoś takiego.
Układam sobie tą częścią ciała środek mostka.
Nasadą.
Łapię, nie? Tu, drugą ręką zaplatam sobie z góry. I teraz co jest ważne. Muszę przenieść ciężar mojego ciała, moje barki nad poszkodowanego. Tak? I wtedy wykorzystuję do uciskania ciężar swojego ciała.
Swój ciężar.
I wtedy jest lżej, tak? Niż jakbym miał to robić o, w ten sposób. Byle jak.
Zaczynamy ognisko.
Przyjechaliśmy z Leszna, z Wielkopolski. No najpierw kolega miał takiego starego T cztery e, kampera. Pożyczyliśmy go od niego trzy lata temu. No i co mam powiedzieć, zakochaliśmy się. Pojechaliśmy na wyjazd, na urlop na dziesięć dni, zrobiliśmy dwa i pół tysiąca kilometrów po Polsce. Wszystkie miejscówki e, tutaj z grupy biwakowej, że tak powiem, e, znalezione. No i tak do dzisiaj sobie jeździmy, nie wyobrażamy sobie innego, innej formy tej urlopu, spędzania czasu, nie? Wolnego. Nie no super, pierwszy raz w ogóle na waszym zlocie i bardzo nam się podoba. Bardziej na ogół lubimy odludne miejsca, gdzie, gdzie nie ma ludzi, no ale tutaj przy takim towarzystwie, no to jest po prostu mega.
Sam jestem z Białorusi, ale mieszkam w tej chwili w Otwocku pod Warszawą. Przyczepka sto dwadzieścia sześć była zwykła, ale przerobiona pod samochód, podniesiona, podwyższona, oś poszerzona, naprawa całkiem jeszcze nie skończona, ale no już ponad rok robimy tego przyczepę. No. Coś będzie. Zrobiona, zrobiona rama wspomagawcza, poszerzona oś, no i stoją opony terenowe. No ta, takoż chcę jeszcze odciąć przód tej skrzyni, kupować jeszcze jedną i sklejać, żeby była taka podłużona. Będzie taka sto, sto dwadzieścia sześć X X L.
Kiedy on ujawni się?
To nieśmiałym chłopakiem.
Zakazany owoc do mnie krąży nad głową.
Bardzo ciepła woda.
Z Pamelą jesteśmy tutaj.
Do you speak English? Yes, of course, troszeczkę.
Pamelka.
Pamelka,
Bo ja tylko na obiektyw, I'm sexy and I know it.
Yes. No chodź.
Ty, ale widać! Pamela, widać!
Oh yeah!
To tylko ja.
Czyli kto?
Wirus. Janusz.
Pozdrawiam, wirus Janusz.
Pamela.
Po samochodzie widać.
A ja żona Pameli.
Będą e, poszukiwania dziewicy. <laughs> Zlot się przedłużył, bo nadal szukamy.